Cześć, dzisiaj zaczynamy przeróbkę naszego busa. Zaczynamy od wysprzątania paki, od pozrywania tych plastików, zdjęcia podłogi. Oczywiście o ile zdążymy, bo jest już grubo po 17 i zaczynamy późno. Więc dzisiaj pozrywamy tych okładzin, posprzątamy ile tutaj możemy. Kolejnym krokiem będzie zdemontowanie tej ściany za nami. No i wyczyszczenie tutaj wszystkiego do dokopania się do gołej blachy. Tak wygląda nasza podłoga. Tutaj widzimy dość solidne warstwy kleju regularnie rozłożone. Już część udało mi się wyrzucić, pociąć. Pokażę Wam teraz, jak wygląda odrywanie tej płyty. Widzicie, jest bardzo mocno przyklejona. Ciężko jest z nią miejscami walczyć. Ciąg dalszy rozwalania busa. Już mamy większość podłogi ściągniętą, część ściany grodziowej też mamy ściągnięte. Byłem przed chwilą na stacji diagnostycznej, dogadać się odnośnie przerejestrowania auta. Zdecydowaliśmy, że zrobimy go specjalnym kempingowym, ponieważ w polskim prawie jest zabronione, żeby samochód ciężarowy nie miał przegrody. Przegroda musi być w takim samochodzie, no my tej przegrody chcemy się pozbyć, więc musimy go przerejestrować. Nie wszystkie stacje chcą podejmować się takiego działania. No, trzeba po prostu dobrze poszukać, a na pewno się taka stacja znajdzie. Problemem są te dwie śruby, które trzymają tutaj na dole. Jedną już udało mi się zeszlifować. Została druga. Zaraz będę ją szlifował dalej.